Czy gdybym mógł cofnąć czas, to zrobiłbym coś innego w krypto? Tak, zdecydowanie tak. I właśnie w tym odcinku chciałbym opowiedzieć o tym, co bym zrobił, gdybym zaczynał teraz w krypto od zera. Cześć, z tej strony Bartek, witam Cię na kanale KryptoMisja, w którym pomagamy nowym osobom wejść na rynek kryptowalut ze spokojną głową. Na początku chciałbym przypomnieć, że na www.zaczynamwkrypto.pl czeka na Was darmowe szkolenie, w którym w 5 krokach pokazujemy, jak bezpiecznie zacząć na rynku kryptowalut. A teraz lecimy z tematem. Rzecz numer 1, którą bym zrobił, jakbym zaczynał na rynku od zera, to zacząłbym od zrozumienia Bitcoina i czym tak naprawdę jest, bo ja wchodząc na rynek kryptowalut myślałem tylko o zysku. Słyszałem dookoła o zyskach, jakie można zrobić na kryptowalutach, a nie rozumiałem tak naprawdę w ogóle, czym jest Bitcoin, jak działa i dlaczego ma wartość. Więc pierwszą rzeczą, którą bym zrobił, sięgnąłbym po książkę Standard Bitcoina, którą polecam każdej nowej osobie, która właśnie zaczyna swoją przygodę w kryptowalutach. Opisane w niej jest ewolucja pieniądza i właśnie tłumaczy nam, dlaczego Bitcoin ma wartość. Nie mówi nam, jak zarobić, ale właśnie dlaczego w dłuższej perspektywie Bitcoin powinien zyskiwać na wartości. Rzecz numer 2. Zainwestowałbym w wiedzę, a nie w tokeny. Serio. Wchodząc na rynek kryptowalut, zacząłem szukać kolejnego bitcoina, zacząłem szukać altcoinów, które powtórzą jego sukces, zamiast zrozumieć, czym tak naprawdę jest, o czym właśnie mówiłem w punkcie pierwszym. Śledziłem wykresy nagminnie, ale też słuchałem bardzo dużo osób i czytałem bardzo dużo wpisów na social mediach, takich jak Twitter, dzisiejszy X, oraz na YouTubie oglądałem bardzo dużo różnych informacji i to powodowało chaos. Dziś, jakbym zaczynał od zera, skupiłbym się na kilku wartościowych treściach, wyszukałbym takich oczywiście i słuchał ludzi, którzy nie mówią tylko o swoich sukcesach, ale też mówią o swoich porażkach i o swoich błędach, bo tak naprawdę to tylko dzięki błędom jesteśmy w stanie nauczyć się czegoś i podjąć odpowiednie decyzje w naszych przyszłych ruchach inwestycyjnych. Rzecz numer 3. Nie inwestowałbym wszystkiego i nie inwestowałbym pod wpływem emocji oraz stosowałbym się do prostej zasady, którą bardzo często słychać na rynku kryptowalut. Nie inwestuj więcej niż możesz stracić, bo ja wchodząc na rynek bardzo szybko szukałem idealnego dołka albo pędziłem za stadem, bo myślałem, że coś mi umknie i inwestowałem w oparciu o emocje, a nie w oparciu o swoją strategię, której tak naprawdę jeszcze nie miałem. Więc zamiast inwestować wszystko naraz, lepiej Na przykład zastosować tą strategię DCA, która mówi, że regularnie za małe kwoty dokupujemy sobie kryptowaluty, na przykład bitcoina. A właśnie wracając do strategii, to właśnie jest rzecz numer 4, którą bym zmienił, gdybym zaczynał na rynku krypto od zera. Naprawdę, pierwsze pytanie, jakie powinniśmy sobie zadać, jak wchodzimy na rynek, to po co mi krypto? Czy szukam zabezpieczenia swoich oszczędności, czy jestem tutaj dla technologii, a może po prostu spekulacyjnie. Określenie swojego celu pomoże nam w tym, abyśmy podejmowali lepsze decyzje, żebyśmy nie patrzyli bez przerwy na wykresy, a co za tym idzie, pozwoliło nam tak naprawdę lepiej spać i lepiej funkcjonować, żeby te emocje nie kierowały nami aż tak bardzo, a naprawdę potrafią emocje brać górę w naszych decyzjach inwestycyjnych. Ok, kolejna rzecz. Rzecz numer 5, którą bym zmienił, jakbym zaczynał na rynku kryptowalut od początku, od zera, to unikałbym tak zwanych świętych grali i obietnic razy 100. Serio, jak ja wchodziłem na rynek kryptowalut i każdy projekt, który, nie wiem, miał ładną stronę, obiecywał ogromną rewolucję, to ja to kupowałem. Ja szedłem za tym hypem i inwestowałem w ten projekt, który bardzo często okazywał się klęską. I pamiętajmy, coś, co brzmi aż za dobrze, żeby mogło być prawdziwe, to niestety na rynku kryptowalut bardzo często tak jest. Lepiej zarobić mniej, ale zarobić i w dłuższym terminie spać spokojnie. To naprawdę jest bardzo ważna rzecz, żebyśmy potrafili filtrować takie rzeczy. Rzecz numer 6. Od początku zadbałbym o bezpieczeństwo, bo ja będąc na rynku kryptowalut na samym początku, stwierdziłem, że po co mi portfel sprzętowy, skoro mam tak niewielką ilość środków na rynku kryptowalut, ale teraz wiem, że z perspektywy czasu bezpieczeństwo to jest nawyk, który powinniśmy budować od początku swojej przygody, bo tylko posiadając portfel i krypto na portfelu, my jesteśmy właścicielami tego krypto. Jeśli mamy krypto na giełdzie, to znaczy, że giełda jest właścicielem tych kryptowalut, a nie my. I w sytuacjach, kiedy giełda upada albo zostaje zhakowana, my tracimy dostęp do wszystkich swoich środków. Rzecz numer 7, którą bym zrobił, gdybym zaczynał w krypto od początku. To właśnie to, że skupiłbym się na procesie, a nie na wyniku, bo bardzo, bardzo łapałem się na tym, że czekam na ten wynik, na to obiecywane razy 10, razy 100, na te wyniki, te kosmiczne wyniki, które można osiągnąć w kryptowalutach. Tak, bardzo często wchodząc na rynek słyszymy o tym i oczekujemy, że to się stanie już. A teraz z perspektywy czasu zrozumiałem, że tylko konsekwencja i cierpliwość wynagradza osoby na tym rynku. Więc pamiętajmy, to jest bardzo ważna rzecz. To powinien być maraton, a nie sprint.
Więc jeśli dopiero zaczynasz na rynku kryptowalut, pamiętaj, nie musisz być ekspertem, żeby zacząć dobrze, ale za to musisz mieć plan i zacząć z głową. A jeśli chciałbyś zobaczyć, jak kupić bezpiecznie swoje kryptowaluty, koniecznie obejrzyj film, który właśnie widzisz na ekranie. W dzisiejszym filmie to by było tyle. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.